Najprościej byłoby nazwać, że Tomek choruje na zespół Tomka Długosza, bo to jest tak skomplikowane.
Kuba urodził się z jedną z cięższych wad serca, jest to niedorozwój lewej komory. Przeszedł Kuba dwie operacje, pierwszą jak miał 7 dni, drugą jak miał...
Wiktoria ma zdiagnozowane mózgowe porażenie dziecięce, padaczkę, refluks żołądkowo-przełykowy, mamy.
Oliwia jest wcześniakiem, urodziła się na przełomie 6-7 miesiąca ciąży, ważyła 910 gram.
Tak medycznie to jest zespół wad mnogich i podejrzenie wady genetycznej zespołu Freemana-Sheldona. Składa się na to łokciowe ustawienie kończyn górnych, szpotawa stopa, refluks żołądkowo-przełykowy, postępujący zanik móżdżku, wiotkość w całej osi, nieprzyswajanie pokarmów, nadwrażliwość, astma oskrzelowa wczesnodziecięca. No i w tym momencie po prostu składa się to na tak skomplikowaną wadę, że generalnie żadne badania nie są w stanie potwierdzić, jak ta wada się do końca nazywa. No i po prostu zmagamy się z tą niepełnosprawnością, nie poddajemy się. Bo tak naprawdę diagnoza tutaj nic nie pomoże, pomoże tylko rehabilitacja, usprawnianie i walka o lepsze jutro Tomka.
Kuba już był bardzo taki chudziutki, on był słabe serce, wiązało się z tym, że on mało jadł, mało pił, się krztusił przy jedzeniu i tak to był taki moment, że no bardzo kiepsko wyglądał i wtedy za tym jednym pobytem w szpitalu przy diagnozie tego serducha założyliśmy też PEGA do karmienia i to był taki moment, że ja się wtedy w szpitalu bardzo posypałam, bardzo. Wtedy myśleliśmy, że nie wyjdziemy, bo lekarze nas tak nastawiali, że no, ciężko było. Te 2 lata temu coś mnie tak trafiło, że niestety musimy teraz cieszyć się chwilą, żyć tak jak żyjemy i po prostu czekać, bo już nie będzie ratunku nawet takiego operacyjnego.
Bo to najpierw była tylko padaczka, opóźnienie rozwoju, więc wychodziliśmy z założenia, że rehabilitacją, ciężką pracą uda się pomóc dziecku, a jak mijają właśnie miesiące, lata i widzisz po dziecku, że dziecko rośnie, a nic się nie zmienia, bo Wiktoria dalej nie siedzi, nie chodzi, nie umie sama jeść. No wymaga takiej, jako dziesięciolatka, wymaga takiej opieki, wiesz, jak noworodek, nie? I nawet gdzieś nie dopuszczałam do siebie myśli, że moje dziecko jest chore, a już tym bardziej jakoś poważnie albo przewlekle. Więc dla mnie to był dramat, szok, <laughs> masakra, więc No był płacz, zawsze jest, nie? Jak dzieje ci się krzywda, to się płacze, nie? Więc płakałam, nie mogłam gdzieś tam się opanować, przestać.
I to chyba takie główne Oliwii problemy, czyli mózgowe porażenie dziecięce, głębokie upośledzenie psychoruchowe, no jakby, że to, że jest niewidoma i ta lekooporna padaczka i codzienne prężenia takie 6-godzinne, bo już zaczyna biodro wypadać, więc przed nami prawdopodobnie 17. operacja. I chyba potem to jest taki z jednej strony ciężki okres, bo dochodzi taki niby spokój, że już wiemy, że nie walczymy o to, że ona będzie funkcjonować w społeczeństwie, tylko tak naprawdę walczymy o to, żeby nie cierpiała, żeby po prostu jej pomóc w tym życiu taki, jaki jest, zapewnić jej wszystko, co najlepsze, żeby po prostu ograniczyć to przede wszystkim cierpienie.
W momencie, kiedy mamy taką serię chorowania i w momencie, kiedy mamy takie po prostu zaostrzenie u Tomka, no to były takie dni, że już się pożegnaliśmy, bo nikt nam nie dawał szansy, że będzie lepiej, ale udało się. Udało się, ale wiem, że będzie taki moment, że Tomka nie będzie. Niestety choroba jest na tyle postępująca i choroba jest na tyle rozległa, że wiem, że kiedyś odejdzie szybciej niż ja.
Nie umiem sobie tego wytłumaczyć. Dla mnie choroba dzieci to jest coś niewyobrażalnego i nie życzę nikomu, żeby się musiał z tym zmagać, bo patrzeć na cierpienie dziecka, czy wieźć go po raz kolejny do szpitala, to...
Żadna matka nie marzy o tym, żeby mieć tak zwaną, brzydko to brzmi, ale roślinkę w łóżeczku i zastanawiać się, czy usłyszysz, że ona nie oddycha, czy się nie dławi śliną. No to takie... Dla nas to są takie duże rzeczy, dla innych takie po prostu, nie?
Myślę, że to mnie trochę nauczyło takiej postawy roszczeniowej, chociaż ja bym wcale nie chciała taka być, tak? Chciałabym być taka beztroska, spokojna, delikatna, jaka byłam. No ale nie mogę tak taka być, żeby walczyć o Oliwię. Natomiast no, to jest takich rzeczy, które mi się akurat nie podobają, że musiałam stać się taka bardziej twarda. Natomiast z dobrych rzeczy, no to myślę, że człowieka to uczy no na pewno też większej wrażliwości, spojrzenia z dystansu na wszystko, co otacza nas w życiu, no bo tak no ludzie dookoła dalej mają problemy, no jak nie mają większych, no to się przejmują błahostkami. Natomiast no tu wystarczy sobie zawsze pomyśleć, nawet jak czymś się martwię, że w zasadzie nie ma nic gorszego i bardziej nieodwracalnego niż choroba Oliwii. I tak przychodzi taki spokój, że w zasadzie wszystko to jest nieważne, bo tylko tak naprawdę śmierć i taka właśnie ciężka choroba jest w stanie nas tak naprawdę zatrzymać. Pomoc fundacji przede wszystkim to, że jakby daje pomoc Oliwii, tak? Czy w postaci rehabilitacji, czy opiekunki, jest to rozplanowane na kilka miesięcy.
No, a tutaj w fundacji rzeczywiście traktujecie nas jak ludzi pełnowartościowych. Sprawiacie, że się uśmiechamy, Że gdzieś tam wraca ta wiara w człowieka.
I wasze gesty, wasza pomoc i wasze wsparcie jest po prostu tak piękne, że nie da się tego nazwać po prostu słowami, nie da się tego opisać. To, jak nam pomagacie, jest po prostu fantastyczne.